Przyjmij pani portret naszego króla Mikołaja.
<laughs> To jest wasz król czy ogrodnik?
Ależ
Trzeba mu trochę podkręcić stylówę.
to nie przystoi.
<laughs> Niezła sztuka, co?
Królewna, co zadziera nosa.
A obuwie, wasza wysokość!
I wierny ogrodnik. Czy to się może udać?
Zawiąż mi bucik. <laughs> Każdy książę dałby się połamać kołem za tak wielki zaszczyt.
Co za fart, że jestem tylko ogrodnikiem.
O!
Czy to czujesz, ten ciepły wiatr?
Nauczysz mnie?
To byłby dla mnie zaszczyt.
Co baśniowe jutro niesie nam.
Nadszedł wreszcie dla nas także czas. Pora już postawić pierwszy krok. Spróbujmy
Spróbujmy po swojemu wreszcie żyć.
po swojemu wreszcie żyć.
Iść przed siebie razem.
Iść przed siebie razem. Przyjąć to, co przyniesie los. I nie
Rezygnować z marzeń.
Dwa zwaśnione królestwa.
Co za licho!
Zakazana miłość.
No już! Łapać ich!
Na ziemię! Uwaga!
To będzie wielka przygoda.
Trzymam się! Bułka z masłem!
Dumna królewna.
Czego tam?
Chcę się widzieć z królewną.
O, ha, ha, w bajki wierzysz?
Wkrótce w kinach.